Miłość zawsze dodaje skrzydeł, pomaga wzbić się ponad codzienność, daje ukojenie i pokrzepienie, a przede wszystkim zawsze dodaje otuchy. Marek jest jak ciepłe słońce. Otula Anetę swoją czułością i opiekuńczością. Aneta z kolei jest jak iskra, która rozpala serce Marka. Ich miłość jest jak piękna melodia, która gra w ich sercach i która jest słyszalna w każdym słowie, spojrzeniu i dotyku.
Droga Anetko, wspomnienia, jak jeszcze kilka lat temu łączyła nas jedynie przyjaźń, a my nawet nie przypuszczaliśmy, że kiedykolwiek będziemy parą, są dla mnie czymś niezwykle pięknym. Pomimo że wszyscy dookoła mówili nam, że jesteśmy dla siebie stworzeni, długo trwaliśmy w przekonaniu, że nasza relacja pozostanie tylko w sferze przyjaźni. Ale jakże miło się myliliśmy.
Kiedy pojawiłeś się w moim życiu, nie wiedziałam, że to będziesz ty. Nie planowałam cię pokochać. W naturalny sposób stawałeś mi się coraz bliższy, a ja nieświadomie otwierałam przed tobą serce. Po cichu i nie ostrzegając, stawałeś się miłością mojego życia. Znasz mnie na wylot. Czytasz mnie jak książkę. Z mistrzowską precyzją odczytujesz moje emocje nawet wtedy, gdy bardzo próbuję je ukryć. Doskonale wiesz, co zrobić, by mnie zmotywować, rozśmieszyć, ukoić. Kiedy przytulić, a kiedy dać mi przestrzeń. Jesteś moją harmonią, moją pewnością, moim głębokim oddechem.
Jestem niezmiernie szczęśliwy, że dzisiaj stoję tutaj jako ojciec naszego synka, twój narzeczony, mąż i najbliższy przyjaciel. Dzisiaj składam ci tę przysięgę, wiedząc, że każda chwila z tobą i Mieszkiem jest najcenniejszym darem, jaki mogłem otrzymać. Kocham cię. Wow, pięknie wyglądasz. Piękna, śliczna.
Dzięki. Dziś jest ten dzień, w którym poślubiłam miłość mojego życia i piękne uważam jest to, że to dopiero początek. Czuję, że najlepsze dopiero przed nami. Zestarzej się przy mnie w tej miłości. Mamy na to tylko jedną szansę.